Profesjonalna czapka. Cześć, witajcie na kolejnym filmie na kanale Wędkarski Kowalski. Dzisiaj nietypowo, bo zakończeniem filmu będzie początkiem filmu będzie podsumowanie dzisiejszego dnia. Jestem dzisiaj z Kordianem.
Cześć, witajcie.
Dzień trupowo-trollingowy. Tu dużo przesiedzieliśmy z zarzuconymi wędkami na trupa. W wodzie były makrela i płoć i nawet okoń w sumie. No i co? No i trochę trollowaliśmy, no i najskuteczniejszy jednak okazał się trolling. Na jaką przynętę trollowałem i na którą złowiłem dwa szczupaki, to zobaczycie w dalszej części filmu. Pogodę mieliśmy nawet fajną. Teraz troszeczkę się wiaterek ruszył, ale nie jest źle. Jednak trochę chłodno w sumie, bo tam z 12 stopni, 13 może. Z rana w ogóle flauta była, nic się nie działo. Właśnie na trupka tylko mieliśmy chyba w sumie 3 brania. Nic się nie udało złowić. Jedynie właśnie jak na trolling ruszyliśmy tam dwa razy, to no mówię, ja dwie sztuki złapałem, kolega jednego. No i co? Okonia dostałem, dwa okonia dostałem od kolegi, którego tutaj spotkałem na tym jeziorku. Przybiliśmy sobie piątkę, pozdrawiam serdecznie. No i co? No i tyle. Będziemy za chwilę się zwijać. <clears throat> Wędki trzeba poogarniać wszystko, bo bałagan tutaj straszny. Jak to zawsze bywa na rybach. No i tyle. Ogólnie jestem zadowolony. No zobaczycie czemu, no bo uwierzyłem w pewną przynętę, którą ostatnio kupiłem, która no dzisiaj się okazała numer 1. Jest fajnie. No i dobra, zapraszam do oglądania, trzymajcie się i na razie. Machamy. <laughs> A już się makra rozwaliła. No ty bladzio.
A mnie to wkurza, przyspieszę makrela, one już tak pękają.
No właśnie, no.
I ostatnio nawet nie rzuciłem, a już wiesz, tu się pod spodem rozerwało.
No.
Kurwa, wyciągam, ona już rozerwana.
No.
A też ten spławik muszę chyba grunt inaczej wstawić, bo nie lubię, jak tak się...
Kuźwa, muszę obwiązać się, bo to brzydko wygląda.
Masz ten?
Co? Ja mam, już znalazłem dwie nawet, kuźwa.
Dać ci?
<laughs> Oj. Zajebiście. A co tak słabo te makrele, kuźwa. Kiedy się kupowało, kurwa, były mocne w sklepach, kuźwa. No ale też te, co próżniowo opakowałem, to też no to już teraz widziałem przez folię, że te brzuchy już tak jak porozdzierane lekko. O, co to kurwa, czemu to się tak dzieje?
To...
Teraz już jest, jak chuj.
Gdzie?
No na tej wędce. Bo kurwa, no mówię. Jak nie będzie, to się kurwa. Nie, naprężę pomału. No będzie.
Lekko nas obraca.
Będzie, będzie.
Ja myślę, że nie.
Ja myślę, że będzie.
Ja myślę, że nie. Oj, może ją. Ojo, to jest branie. Mówiłem, że masz branie.
Dobra, zamykamy i...
No do końca nie jestem przekonany. Mówiłem, że nie. <laughs>
Serio? Ja myślałem, że branie na 100%.
W gorącej wodzie kąpany. <laughs>
No nie, no było branie. No.
Oj. No może jo.
Kurczę.
No już mamy poczekać jeszcze. Mówiłem, poczekaj. <laughs> I chyba nie idzie już. Kuźwa. No, chyba idzie w lewo.
Idzie coś w lewo, no.
No i luz czuję. Mamy branie. Aha. Kurwa, tak. Jest, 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 jest. Nie ma już.
Nie?
Nie. Kurde. Ech, nieudane zacięcie. Też jakoś co to poplątane było? Czy to przy wyciąganiu tak się zrobiło? Aj, nie wiem, kurde. O co tu chodzi? Dobra, jeszcze raz tam rzucimy. Albo grubo, albo wcale. Patrz, można się pochwalić, że takiego okonia się złapało, nie? No mówię, jak będziemy płynąć, to on nie stawia takiego dużego oporu. Najgorzej się boję, nie wiem, co to będzie, jak będzie uderzenie, nie? I jak szczupak będzie szalał i miotał tą przynętą. Co? Dłużej się.
Dobra,
Tak, to idzie.
No, zajebiście.
Jak tym ogonem, nie? O, tam jakoś szerokim łukiem. Chyba ominąłem.
A on płynie.
Co?
On płynie chyba.
Tak?
Ten tak jakoś pływać.
Ja już puszczam robię co.
Tak?
Ja.
Tak.
Tam za... Też czuję, że jak już to na wiosnę będą uderzenia na to. Wiesz, wszyscy mówią, że na jesieni na duże przynęty. Było coś?
Albo, no. Albo był strzał, albo ten.
No raczej nie.
Strzał. Nowa guma, to będzie widać.
Najgorsze właśnie, że na zakręcie. Bo wtedy jest inaczej już krocionka ułożona jest.
No.
Jest! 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 Mam! Masakra! Mam na tą Może ją.
To ten, co mi uderzył.
Masakra, ty, na tą dużą przynętę. Ej, to nie jest duży szczupak.
Nie?
Nie. Chyba. Ale masakra, ty. Jak tylko tego, jak najprędzej do podbieraka.
No
Bo to trzeba by złowić, kuźwa.
jak chuj to ten, co we mnie uderzył.
Nie wiem, czy to jest duże, czy nie. To sama przynęta. Masakra, czaisz? Mam na tą dużą przynętę rybę, kuźwa.
Gdzie on jest? Ja go dalej nie.
No, nie szarp się, nie szarp się. Może będzie fajne.
Nie, no jest fajny. Gdzie on?
Jakie się czepi.
Wyczepił się. Nie, jest. O, ale kurwa.
Jest, jest.
Znak.
8 plus.
Jest, jest.
90 może.
Będzie, no.
Uhu!
Nice, gratulacje.
Dzięki. Kuźwa, masakra.
To ten mój, kurwa, 100%.
<laughs> Musisz może tą kotwicę, żeby ten...
Już, no.
Zanim zakręcimy na ten. Jest! Kurwa, masakra na tą dużą przynętę. <laughs> Jest!
Ukradłeś mi rybę.
Kuźwa. Albo grubo, albo wcale, kurwa. Patrz, będziesz nagrywał. Kurwa, mało baterii, nie ładowało mi znowu. 27%. Mua. Dobra. <clears throat> Ale najpierw z tą przynętą trzeba, nie? To jest 90, nie?
Jest, jest.
No już się ruszyliśmy z tego trupa.
O kurde. Kurde. Tu się wyczepiło. O dobra, mam go. Dobra. No, chciałem to z przynętą razem.
Jest 9.
90 będzie, nie? Albo grubo, albo wcale, jak to mówią. Na dużą przynętę, zaraz wam pokażę.
8.
O patrz, nawet nie ma 90.
8, 8.
8, 8, no. 8, 8.
Ładny grubasek.
Oj, bo się chce wiergnąć. Fajny grubasek, nie? Taki szczupak. O, widać jakoś?
Widać.
No taką przynętę, 40 cm. Albo grubo, albo wcale. Pierwsza ryba na tą przynętę. Wypuszczamy dziada. Gdzie go? Dobra. Jest. Jest dobrze. Jest fajnie.
Ładna pogoda, taka właśnie na ryby. Kurwa, jeden szczupak przez cały dzień.
Jest! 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 Kuźwa, na tą...
Ojej, jak to ciężko.
Oj, ten chyba będzie ładny.
Ty.
Co?
A nie, to jest chyba poprzedni.
Jojo, tu wypuszczone jest. Oj.
O, skoczył ładnie.
A, czekaj, czekaj.
Tak jest.
Jasne. <clears throat> Razem z tą przynętą chyba. <clears throat>
To tutaj puszczać?
Nie, chyba nie.
To nie powinien trzymać.
Cześć. Przynęta robi robotę. Teraz będzie 8 dych.
Gdzie on jest blisko?
Do trzeciego.
W którą stronę go holuje? W lewo?
To trochę lipa, nie?
Dobra.
To tutaj go, wiesz?
Dobra. Chodź tu funkel.
Chodź tu funfel. 70, tak?
Nie no, większy.
U, duży jest, duży.
Jest, metrowa.
Nie, nie będzie metra, ale 90 dobre będzie.
Nie? 9 dych na pewno.
I od razu. Jest! O, ale grubas fajny. O, jest ładny.
Jest 9 dych, będzie chyba. Super. Gratki znowu.
Dzięki, dzięki, dzięki. Dobra przynęta, co?
Połowna.
No. Dzisiaj, kurde, super. O, ale fajnie. <clears throat> Masz kamersona. Oj, kurde. 37% jest lepiej. Mamy szczupaka, mamy szczupaka.
No, jedna kotwica na pysku. O dobra, starczy. Już tak się nie... No to jest trochę go strach złapać teraz.
O.
Z tymi kotwicami wielkimi. O, patrz, to się odhaczył.
Jeszcze chcę.
O, będzie chyba metrowa będzie. No, może być metr.
Pomóc ci?
No tak troszeczkę. O, dobra, mam.
Poszło?
O kurde. Będzie metrówka. Jest. A to się zaczepiło, dobra. O taką przynęciorę wielką. Jest fajna ryba, co?
Jest dobry, dobry, dobry szczupak.
Dobry jest. Hu. Kurde, fajnie, co? Ale chyba nie wiem, czy będzie metr, kurde.
90 z hakiem.
No, chociaż może.
Nie, 90. 93. 4.
Tak jak teraz.
No to 95 centymetrów.
5. Jest 95. Kombineczki. Fajnie zaczepiona. Kurde, miałem blisko, blisko palca miałem. Guma 40 cm robi dzisiaj robotę. 88 jest 95.
90.
Będzie troszkę. Super, dobra. Puszczamy dziada.
Było jebnięcie.
Bo?
Jest.
Jest?
No.
Jest, jest, jest. Proszę bardzo. Więc coś ściągnę. <coughs> Duży?
Mało.
Bardzo.
Mhm.
Nie wiem, można wyciągnąć.
Nie zaczepiłem. Ale chyba nie.
Jest czy nie ma?
Ale zawsze nie. No, zobaczę, czy później. Nie chciałem. Jest. A obudził się tam.
O jo, jest.
Ale ja pierdolę. <laughs> Patrz na to.
O kurde. O kurde. Chcesz podbierak do niego?
Tak. Poproszę.
<laughs> Tak?
No coś.
<laughs> Myślałem.
Taki lojter.
Ty, porównamy teraz. <laughs> Dasz go radę wyciągnąć? <laughs>
A to ja go podczepiłem.
Co?
Podczepiłem go od spodu.
Pokaż, porównaj do przynęty.
Ale byk.
Przynęta! <laughs> Ja mam prawie taką przynętę.
Przynęta i ryba, tak?
Co?
Przynęta i ryba.
No.
Tak.
Ale Ojciec.
<laughs>
Dzisiaj same takie jackusie biorą, nie?
Tak. No ja przed chwilą miałem 9,5. Na tą przynętę.
A ja miałem 2 czy 3 brania, ale to tak jakby z dołu uderzył i zostawił, nie?
Aha. O. O fajnie.
Taki duży był, że mu się przynęta w zębach nie zmieściła.
<laughs> Może ta. Dobra, lecimy dalej.
No.
To co, lecimy jeszcze kawałek dalej?
Ta no. Jak tu się coś bierze, to się bierze, gdzie jest.
<laughs>
Dobry tak.
O.
No ja mówię taki kurwa. No to ja go podczepiłem, no do spodu za mocy go złapałem.
Znaczy, no tak uderzył może, wiesz.
Chyba że uderzył.
No?